W sercu polskiej wsi rozgrywa się nie tylko codzienna praca rolników, ale i ich osobiste dramaty oraz radosne wydarzenia. Program telewizyjny Rolnik szuka żony już od dziesięciu sezonów pozwala uczestnikom nie tylko na znalezienie bratniej duszy, ale również na budowanie trwałych relacji. Historia Waldemara Gilasa, bohatera dziesiątej edycji tego programu, to opowieść godna najpiękniejszych baśni. Po wielu perypetiach sercowych i zakrętach losu, Waldemar związał się z Dorotą, kobietą, która okazała się jego przeznaczeniem. Ich uczucie kwitło i rozkwitało niczym najpiękniejsze kwiaty wiosny, aż wreszcie zaowocowało narodzinami małej Dominiki Marceliny w malowniczy wrześniowy dzień roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dominika przybyła na świat jako owoc miłości, która przetrwała próbę czasu i okoliczności. Każdy jej płacz i każdy uśmiech stały się dla Waldemara i Doroty centrum wszechświata, byli oni niczym strażnicy jej spokoju i dumni opiekunowie nowo odkrytej radości. Niedawno rodzina Gilasów postanowiła podzielić się z szerokim światem chwilami szczęśliwych wspomnień z ceremonii chrztu swojej ukochanej córeczki. Na udostępnionych fotografii widzimy Dariusza Machałowskiego, innego uczestnika dziesiątego sezonu Rolnika szuka żony, który pojawia się u boku Waldemara i Doroty jak cień dobrego ducha przeszłości. Jego postać przywołuje wspomnienia zarówno słodkich, jak i gorzkich momentów programu. Spostrzegawczy obserwatorzy reality show mogli pamiętać Dariusza z jego burzliwych chwil podczas finału programu. Jednak obecność tego mężczyzny na fotografii z chrztu rodzi pytanie, czy możliwe jest, że Darek został wybrany na ojca chrzestnego maleńkiej Dominiki? Czy to byłaby kolejna niespodzianka pisana przez los? Na domysły fanów odpowiedź przyszła szybko jak letni deszcz gaszący pragnienie ziemi po dniach suszy, mimo wielkiej bliskości do rodziny Gilasów oraz oczywistej sympatii, jaka łączyła ich wszystkich, Dariusz Machałowski nie objął honorowego tytułu ojca chrzestnego. Był jedynie gościem, choć zapewne dumnie poczuwałem do przyjaźni tak głębokiej, jak korzenie starych drzew wzrastających na polskiej roli.